Elo. W sumie wszystkie rzeczy związane z Eternal Fire sam w swoim zakresie ogarnąłem, więc mogę się już na ten temat wypowiedzieć trochę bardziej tak inteligentnie, tak to nazwę. Niestety nie miałem ich dużo. Mogę pokazać historię transakcji. Proszę bardzo. Było tego tyle. No nie za wiele, tak to nazwę. Smutna żaba. No ale nie będę narzekał, nie? Jakby nie mogę narzekać. Na początku jeszcze dwie rzeczy. Skinplace, strona do sprzedawania swoich skinów. Jeżeli chcecie sobie coś sprzedać i szukacie w miarę ok cen, takich podobnych nawet do marketowych często, to można sobie zajrzeć. Link w opisie, z kodem KAGUR jeszcze macie bonus na start, spoko. No i małpa, strona do wymieniania swoich skinów, która nie wlicza cen naklejek, floatów, charmów i tak dalej, można sobie wejść, jak macie taką ochotę. Dobra, a więc taka była sytuacja, która tutaj zaszła. No i trzeba przyznać, że jest to nieporównywalne do niczego innego. Chyba jedyne, do czego można byłoby to porównać, to do wywalenia Outsiders w momencie, kiedy był ten sam dzień, w którym był CS2 ogłaszany. Tak bym to nazwał. Tylko i wyłącznie do tego byłbym to skłonny porównać. Wykresy Eternal Fire ogólnie popierdoliło. Tak to nazwę. Całkowicie w ogóle je pojebało. Naklejka papier w piku kosztowała 7 zł dzisiaj. Co też jest dosyć pojebane. Jak na naklejkę, która swój pik kiedykolwiek miała na poziomie złoty 30. No i z mojej perspektywy ogólnie ta sytuacja jest bardzo ciekawa. Ponieważ chciałbym zauważyć, że jest to pierwsza, to jest właśnie to, że to jest pierwsza taka sytuacja. I teraz tak. Ja uważam, że to, co się wydarzyło dzisiaj, nie jest ewenementem. Znaczy jest, aktualnie jest, jeszcze jest. Ale jest to prekursor. I teraz pewnie się zapytacie, jak kurwa, jak? Czego prekursor? Takich właśnie wzrostów. Takie wzrosty, jakie dzisiaj zauważyliśmy na Eternal Fire, uważam, że będą większą codziennością. Tak to nazwę. Że będą czymś, co będzie wydarzało się regularnie. Aktualnie na rynku Steam. No i teraz już tłumaczę. Ponieważ dotychczas, w momencie gdyby takie Eternal Fire zaczęło sobie rosnąć, powiedzmy, jeszcze mamy sobie, dajmy na to, rok temu, albo półtora roku temu. Rozpoczyna się taka imba, zamieniono składy drużyn, Eternal Fire wystrzeliło do góry. No to Wtedy dobilibyśmy na przykład do, dajmy na to, złoty 50 ceny takiej. W momencie, kiedy dobilibyśmy do złoty 50, nagle zaczęliby ludzie ściągać je z buffów, z floatów i tak dalej, zaczęliby je wystawiać, tak żeby było to opłacalne. Lada moment pojawiłoby się 20 tysięcy naklejek na rynku. Chuj, koniec afery, nie było tematu. Zamiatamy pod dywan i idziemy do domu. Tak by to wyglądało. W obecnej sytuacji reakcja rynku jest spowolniona, ponieważ na przykład buffa nie ma. Ale to nie jest tylko kwestia tego, że buffa nie ma, ale też tego, że nawet jeżeli ktoś na samym początku kupował te Eternal Fire'y, w momencie kiedy wylatywały do kosmosu, to on ich nie może sprzedać szybciej niż za tydzień. Nie może ich sprzedać. Nie można zrobić takiego flipa, nie ma takiej możliwości. Jeżeli ściągniesz je z rynku, nie masz możliwości przeflipowania ich. Więc jedyne osoby, które mogą na tym korzystać, to są takie osoby, które kupiły Eternal Fire w chuj czasu temu i mają je w magazynach i mają świadomość tego, że właśnie tak podrożało. To są jedyne osoby, które mogą to zrobić. No i teraz wyobraźcie sobie, że na przykład podobna sytuacja dzieje się z jakąkolwiek inną, całkiem popularną drużyną. Nie wiem, jest Disband Imperial, albo nie wiem, kurwa, G2 przejęło skład Sharks. Cokolwiek, cokolwiek. Za chwilę możliwe m0NESY odejdzie z G2 do Arabii. I jedynymi osobami, które mogą na coś takiego zareagować, są osoby, które dawno temu, albo co najmniej tydzień temu, zrobiły zakup na tę naklejkę. To jest to. Więc aktualnie to jest w ogóle popierdolone, ponieważ zauważcie, że jeżeli ktoś byłby w odpowiednim czasie, w odpowiednim miejscu, posiadał odpowiednie zasoby, jeżeli chodzi o Eternal Fire aktualnie, to byłby w stanie z inwestycji, która kosztowałaby na przykład 50 zł, zrobić, dajmy na to, na przykład 1000. Czy coś takiego. Tak by to mogło wyglądać. No i teraz w tym kontekście. Jeżeli to będzie aktualnie reguła, to to, co wystarczyłoby teoretycznie zrobić, to jest wejść na rynek, zobaczyć sobie naklejki, takie, z którymi jeszcze jakaś informacja może zajść i po prostu kupić ich po 1000. Na przykład 200 zł na jedną naklejkę wydać, kupić po 1000 każdej naklejki i w momencie, kiedy wydarzy się coś takiego jak z Eternal Fire na chociaż jednej z nich, to ta jedna naklejka zwraca tę całą inwestycję.
To jest popierdolone. Jeżeli tylko i wyłącznie to jest nowa meta. I ja powiem tak. Z niecierpliwością i z wielkim zainteresowaniem czekam na to, czy w końcu coś wydarzy się z m0NESY. Naprawdę, od teraz po prostu jakby oczy mi aż trzeszczą, jak myślę o tym, że z m0NESYm coś się ma stać. Bo on na pewno nie zostanie do końca swojej kariery w G2, a nawet jeżeli zostanie, to przecież w końcu będzie musiał ją zakończyć. Tam za, nie wiem, 10 lat czy coś takiego. Ale kiedyś będzie musiał ją zakończyć. I zastanawia mnie, przy obecnym stanie rzeczy, jak taka informacja po prostu wpłynęłaby na rynek. Naprawdę, bardzo mnie zastanawia, co by się aktualnie wydarzyło. Bo kiedyś to wiecie, no tak jakby naklejka by zrobiła x2, coś tam by ten. Pobiegali, pokrzyczeli. Chuj. Koniec jakby tematu. Ale zastanawiam mnie, jakby zakończyło się to w obecnych realiach. Jest to dla mnie dosyć ciekawe. Trzeba przyznać. Także tutaj akurat w ten sposób to wygląda. A czy to dobrze, że tak jest? Oczywiście, że nie. Jakby oczywiście, że nie. Jakby wiem, że long-termowcy i tak dalej to dla nich to jest w ogóle sens, święto, zajebiście, o to chodzi, tak ma to wyglądać. Ale oczywiście, że to tak nie powinno wyglądać. To najlepiej w ogóle zrobić, kurwa, pół roku bana na itemy. Normalnie kupujesz itemy, dopiero po pół roku możesz sprzedawać. I wtedy ten rynek będzie zapierdalał. Cały rok będzie zapierdalał, nie? Jakby dosłownie, no tak, takie będą kurwa wzrosty, że to aż pojebane. Ale czy to uczciwe? No, co najmniej powątpiewam. Tak to nazwę. No, także tak ogólnie wygląda ta sprawa. Jedyne co, to mam nadzieję, taką szczerą, że istnieje chociaż jedna osoba w naszym community, albo nawet w Polsce, która na tej sytuacji zarobiła na przykład, nie wiem, 10 tysięcy złotych w ciągu jednego dnia. Naprawdę życzę, żeby taka osoba była. Nie wiem, może Bob miałby z Eternal Fire Holo jakieś. Może, nie wiem. Jak w sumie jeszcze tego nie ogarnął, to mu możecie napisać, że ej, bo czy masz Eternal Fire Holo, bo kurwa, nie wiem, możesz sobie sprzedać. Czy coś takiego. No nic. To na tyle. Yo.